Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest obliczanie długości krawędzi sześcianu na podstawie jego objętości. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru oraz coś do pisania. No więc tak, mamy podać długość krawędzi sześcianu, yy, którego objętość znamy. Mamy tutaj podpunkty od A do C. Na początku rozpocznijmy od tego, żeby dowiedzieć się, co to jest ta objętość sześcianu. Oznaczymy ją sobie poprzez V i to się równa. Jeżeli poprzez A oznaczymy krawędź sześcianu, to możemy to zapisać jako A do trzeciej. No i zapiszmy sobie, że A to jest krawędź naszego sześcianu. No i teraz, korzystając z tego, będziemy sobie próbowali policzyć w podpunktach A, B oraz C naszą krawędź. No więc podpunkt A. Znamy objętość, to jest dwieście szesnaście metrów sześciennych, no a nie znamy krawędzi. No więc przyjrzyjmy się naszemu tutaj, naszej formule. I teraz tak, za V, czyli za objętość, możemy wstawić to, co już znamy, czyli nasze dwieście szesnaście, czyli dwieście szesnaście metrów sześciennych mamy po stronie lewej i to się równa jakieś A do trzeciej. I my to A mamy wyznaczyć i podobnie jak w przypadku zadania z kwadratem, my tutaj też musimy zastanowić się, tylko że tu będziemy brać potęgę trzy pod uwagę, co podniesione do potęgi trzeciej da mi dwieście szesnaście. No i tu się trochę trzeba namęczyć z tym liczeniem, ale nie bierzcie zbyt dużych liczb, bo one dadzą Wam za duże wyniki, bo potęga sześcienna dosyć szybko rośnie. I teraz tak, <clears throat> zacznijmy może od trójki. No więc tak, jeżeli ja wezmę trzy, to trzy razy trzy to jest dziewięć, razy trzy to jest dwadzieścia siedem, to jest za mało trochę. No wezmę cztery, to cztery razy cztery jest szesnaście, razy cztery to jest sześćdziesiąt cztery, też za mało. Wezmę pięć. pięć razy pięć jest dwadzieścia pięć, razy pięć to jest sto dwadzieścia pięć. No trochę więcej, ale też dalej za mało. Ale nie bierzcie też super dużo, więc wezmę sobie też szóstkę tutaj. E, czyli sześć razy sześć jest trzydzieści sześć i trzydzieści sześć razy sześć to jest dwieście szesnaście. No więc okazuje się, że moje A, czyli moja krawędź, to jest sześć, bo sześć podniesione do trzeciej da mi dwieście szesnaście. Nie zapominam o jednostce, ponieważ tu miałam metry sześcienne, więc A równa się sześć metrów. No i lecimy do podpunktu B. Tutaj mamy dwadzieścia siedem tysięcznych kilometra, tyle wynosi nasza, e, kilometra sześciennego, tyle wynosi nasza objętość. No i za V znowu wpisuję sobie tę liczbę, czyli to będzie zero przecinek zero dwadzieścia siedem kilometra sześciennego i to ma się równać A do trzeciej. I teraz muszę znaleźć, co podniesione do potęgi trzeciej da mi dwadzieścia siedem tysięcznych. I jak już wcześniej liczyliśmy sobie wspólnie tego typu zadania, bierzemy pod uwagę najpierw dwadzieścia siedem, a samą liczbą dziesiętną zajmiemy się potem. Czyli co podniesione do trzeciej da mi dwadzieścia siedem.
dwa razy dwa jest cztery, razy dwa jest osiem, to jest za mało. trzy razy trzy jest dziewięć, razy trzy jest dwadzieścia siedem. Czyli trzy podniesione do trzeciej da mi dwadzieścia siedem, ale że mam mieć ułamek dziesiętny, to to będzie zero przecinek trzy. Czyli ja rozpatruję najpierw tę liczbę, a potem jakby wrzucam ją w ułamek dziesiętny. I oczywiście jednostka, ponieważ tu mam kilometry sześcienne, więc to będą trzy dziesiąte kilometra. No i podpunkt C, tu mam trzy całe i trzy ósme decymetra sześciennego, czyli wpisuję to sobie po lewej stronie decymetra sześciennego i to ma się równać a do trzeciej. I teraz wiem, że nie mogę mm, zadania liczyć, kiedy mój ułamek jest w postaci mieszanej. Muszę zamienić go na postać niewłaściwą, czyli będzie osiem razy trzy jest dwadzieścia cztery, plus trzy jest y, dwadzieścia siedem, czyli dwadzieścia siedem ósmych decymetra sześciennego równa się a do trzeciej. Czyli mm, szukam, co podniesione do trzeciej, jaki ułamek da mi dwadzieścia siedem ósmych. Czyli tak jakby szukam osobno, co podniesione do trzeciej da mi dwadzieścia siedem i co podniesione do trzeciej da mi osiem. Wiem już, że dwadzieścia siedem, co po, jaka liczba podniesiona do trzeciej da mi dwadzieścia siedem, to jest trzy, bo już wcześniej miałam to w podpunkcie B, czyli to będzie trzy. Natomiast yy, z ósemką, no to będzie dwa razy dwa, cztery razy dwa jest osiem, czyli dwa, bo dwa do trzeciej to jest osiem, czyli to będą trzy drugie i jednostka decymetra. I teraz musimy wyłączyć całości, czyli to będzie jedna cała i jedna druga decymetra. No więc, moi drodzy, to jest koniec zadania. Pamiętajcie <clears throat> po pierwsze o jednostkach, a po drugie pamiętajcie o tym, żeby tutaj, jeżeli nie jesteście pewni, czy to, ten wynik jest dobry, możecie sobie gdzieś na boku policzyć trzecią potęgę każdej z tych liczb i okazuje się, że faktycznie dadzą nam te wyniki, które mamy w podanych podpunktach. Zawsze lepiej sobie coś sprawdzić, niż zrobić potem wszystko źle. To jest koniec naszego zadania. Ja zachęcam Was bardzo serdecznie do y, innych zadań, które znajdują się na naszym kanale. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości lub też chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj y, inne zagadnienia, inne przykłady, wysyłajcie wszystko na naszego maila, który podany jest w opisie do tego filmu. Zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału. Życzę udanego dnia i do usłyszenia.